Samochody elektryczne z dużym przebiegiem to temat mocno kontrowersyjny i wyobraźcie sobie Teslę, która jeździła na Uberze i zrobiła dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Codzienne jazdy, szybkie ładowania, żadnych ulg i co? Nadal działa i to lepiej niż myślicie. To model trzy Long Range z napędem na cztery koła z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bateria miała dziewięćset sześćdziesiąt osiem pełnych cykli ładowania. Jeden cykl ładowania to pełne naładowanie i rozładowanie. A mimo to degradacja to tylko dziesięć procent. Zostało jej dziewięćdziesiąt procent pojemności, czyli sześćdziesiąt siedem i pół kilowatogodziny z początkowych siedemdziesięciu pięciu. Realny zasięg to około trzysta siedemdziesiąt kilometrów przy ostrej jeździe do czterystu osiemdziesięciu trzech kilometrów, jeśli jedzie się delikatnie. Nowa kosztowała prawie pięćdziesiąt tysięcy funtów, a teraz auto z takim przebiegiem zostało sprzedane za ponad dwanaście tysięcy funtów. To spadek wartości o ponad siedemdziesiąt cztery procent, ale uwaga, stan wnętrza jest lepszy niż w wielu spalinówkach z połową tego przebiegu. Jedyne co naprawdę wkurza to hałas, skrzypi, grzechocze, a powietrze i opony słychać mocno. Ale fotele są jak nowe, kierownica się nie błyszczy, tapicerka nie zajechana, a przypomnę, że to auto jeździło na Uberze. Nie wymieniano oleju, nie było przeglądów co piętnaście tysięcy kilometrów, nie ma dwumas, nie ma skrzyni, auto jeździ, ładuje się, a czterdzieści pięć procent wszystkich ładowań było na stacjach szybkiego ładowania. Teslę porównano z Toyotą Camry i Skodą Octavią z podobnymi przebiegami i nagle okazało się, że koszt utrzymania, spadek wartości i stan techniczny wypadają na korzyść Tesli. Ja sam użytkuję Teslę Model S, którą przejechałem już prawie sześćset tysięcy kilometrów i degradacja na ten moment wynosi dwadzieścia jeden procent. Jeżeli chcecie się o takich przypadkach dowiedzieć więcej, to zapraszam do zostawienia subskrypcji, bo bardzo często o tym opowiadam.